Dzisiaj znowu witam Was w terenie. Uzbrojona jestem w takie dziwne urządzenie i niewtajemniczonym powiem, że to jest wykrywacz metalu, czyli urządzenie, za pomocą którego osoby szukające skarbów wyszukują różne dziwne rzeczy. Natomiast my o tym nie będziemy mówić. Będziemy mówić o poszukiwaniu opinii i zajmiemy się znajdywaniem takich obiegowych stereotypów i schematów dotyczących związku, dotyczących miłości i wyboru partnera. Zobaczymy, czy coś uda nam się znaleźć. Oho, jest sygnał, czyli idziemy w dobrym kierunku. Zaczynamy. Podobno miłość jest ślepa. Chociaż czasem tak się mówi, a dzisiaj oślepia nas tylko to właśnie słońce wczesnowiosenne. Zdarza się, że jeżeli spotykamy kogoś, to od razu jesteśmy nim zafascynowani. Mówiłam w poprzednim filmie Czas na miłość o tym, jak się zakochujemy i jak inaczej spostrzegamy tą osobę, nie widzimy jej wad. I czasem tak jest, że rzeczywiście ten początek bywa bardzo fajny, jesteśmy zaangażowani, zwłaszcza jeżeli to są kobiety, które szukają tak bardzo kompulsywnie mężczyzny, są w potrzebie emocjonalnej. To są kobiety, które w psychologii określane są jako needy, czyli potrzebujące takiego kontaktu emocjonalnego z mężczyzną i one za wszelką cenę wtedy zgadzają się na każdy układ, nie widzą w ogóle żadnych wad, byleby tylko jakiś facet pojawił się na horyzoncie, nawet jeżeli jego wady tak właśnie rażą w oczy jak to słońce, to ona i tak tego nie zauważa. Jednak po pewnym czasie zaczyna to uwierać jak na przykład kamień w bucie i wtedy spadają tak zwane z oczu klapki i wtedy zaczynamy widzieć, że to, co było na początku takie idealne, w ogóle takie idealne nie jest, więc warto na początku przez gęste sito może ocedzić pewne jakieś tam sytuacje, które nam nie pasują, pewne cechy, na które od razu zwracamy uwagę, takie negatywne cechy, które powodują, że no niekoniecznie ta osoba w 100% nam odpowiada. Bądźmy uważni w doborze osoby, z którą chcemy wejść w taką długoterminową relację. Kolejną sytuacją, którą chcę omówić, jest to, że przeciwieństwa się przyciągają. Oczywiście na początku związku, znajomości i relacji dobrze jest, jeżeli osoba, z którą spotykamy się, jest od nas inna, zachowuje się inaczej, funkcjonuje. To jest wtedy świetne, rewelacyjne i bardzo nas do siebie zbliża. Natomiast jeżeli zaczynamy funkcjonować ze sobą dłużej, w takim długoterminowym związku i relacji, wtedy takie właśnie drobne niuanse i różnice, to co było świetne, może urastać do rangi takich ogromnych nawet konfliktów i problemów. Dlatego warto zadać sobie i partnerowi czasem takie niewygodne pytania, które dotyczą między innymi systemu wartości, światopoglądu, poglądów związanych z polityką, z religią, z wychowaniem dzieci, czy w ogóle chcemy mieć dzieci. Bo później okazuje się, że jeżeli zdecydujemy się na takie życie ze sobą w parze, to te właśnie kwestie mogą być tak jakby już kamieniem milowym, który nas bardziej dzieli, aniżeli łączy. W poszukiwaniu obiegowych teorii dotyczących relacji i związku trafiłam na taką pod tytułem Miłość trwa wiecznie. Oczywiście słyszeliście to nieraz i różnie reagujecie na to, dlatego że macie na pewno doświadczenia swoje takie, że ta miłość jest inna niż na początku relacji. Z upływem czasu te emocje opadają, wszystko się zmienia. Nie ma takiej chemii, nie ma takiego zauroczenia jak na początku, kiedy zaczynamy się spotykać. Dlatego warto zadbać o to, żeby tą naszą relację budować i pielęgnować. Warto starać się, żeby to, co dobre, trwało jak najdłużej, bo wtedy ta miłość, nawet jeżeli będzie troszeczkę inna, będzie na innych zasadach, bo jesteśmy na innym etapie związku i relacji. Natomiast warto zwrócić uwagę, ile nam to daje, co my z tego mamy. Jeżeli doświadczamy dobrych, pozytywnych emocji, jeżeli jest to dla nas dobre, to czasem paradoksalnie nawet takie sytuacje niekomfortowe i trudne, których doświadczamy w relacji, powodują, że nasza miłość, nasz związek się coraz bardziej umacnia. Trzeba tylko zadbać, trzeba tylko mieć uważność na siebie nawzajem każdego dnia. Dlatego, że tylko właśnie taka uważność na siebie powoduje, że my możemy stworzyć coś długoterminowo, bez względu na okoliczności, sytuację, bez względu na wiek i staż, jaki mamy za sobą w relacji.
I w tym całym hałasie obiegowych opinii i schematów dotyczących relacji i związków warto na chwilę zatrzymać się, wsłuchać się w siebie, posłuchać odgłosów natury i zastanowić się, co tak naprawdę dla mnie jest ważne w relacji z drugą osobą. I być może okaże się wtedy, że ta osoba druga też właśnie o tym myśli, też właśnie tak samo się wtedy zatrzyma, wsłucha i tak samo postąpi. I to wszystko może mieć po prostu szczęśliwe zakończenie i okaże się, że trafił swój na swego. I tego właśnie życzę Wam z całego serca.